Cześć moi kochani i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Nadeszła pora już na siódmą część e, ciekawostek z życia w Ameryce, e, także zapraszam. Pierwsza taka ciekawostka, którą chciałabym się z Wami podzielić, e, jest to ostatnio dość taki gorący temat, myślę, <laughs> myślę, zwłaszcza w Polsce ze względu na różne dodatki i benefity, e, jest to macierzyństwo. E, Otóż w Stanach okres macierzyństwa i w ogóle wszystko związane z macierzyństwem jest zupełnie inne niż u nas w Polsce. No i mianowicie urlop macierzyński trwa trzy miesiące. Tak było bardzo długo, w zasadzie cały czas, aż nagle teraz od może roku przedłużono ten okres do sześciu miesięcy. Czyli okres macierzyński trwa sześć miesięcy. Nie myślcie sobie, że macie te sześć miesięcy po porodzie, bo to zależy od tego, jak szybko odeszliście z brzuchem z pracy. No i teraz, jeżeli e, ty pójdziesz, na przykład jesteś jeszcze w ciąży i miesiąc przed porodem odejdziesz z pracy, dlatego że na przykład masz jakieś powikłania, czy źle się czujesz, e, no to ten miesiąc zostaje ci zabrany z tych sześciu miesięcy, więc po porodzie masz już tylko pięć miesięcy. Także dlatego tutaj często, ja długo tego nie rozumiałam, dlaczego te kobiety taki mają bęben, a one dalej jeszcze chodzą do pracy, już lepiej by kurde poszły do domu, bo zaraz urodzą. Ale one chcą mieć jak najwięcej czasu po porodzie, więc tu po prostu te kobiety do ostatniego momentu chodzą do pracy. No i jest to straszne, no ale tak to wygląda. Tak samo nie ma tu żadnych tam benefitów na dzieci, że co miesiąc dostajecie pieniądze. Nie ma. E, także no musi ci tutaj być stać na to dziecko, e, no bo inaczej masz problem, e, no bo nie dostajesz tu żadnych tam wielkich zapomóg, no potem jak jesteś naprawdę biedny, to tam jakieś tam pomocy dostajesz, typu jedzenie, takie tam rzeczy, jakieś tam na to dziecko ubrania, ale generalnie nie ma tak jak w Polsce pięćset, osiemset plus. Także ten okres jest zupełnie inny, no i potem jak taka kobieta po tych sześciu miesiącach, czy po ilu w zależności, wraca do pracy, no to słuchajcie, to jest noworodek i ona go musi dać zazwyczaj do żłobka, no bo jak na przykład nie ma rodziny albo nie stać ją na nianię, no bo niania tu jest bardzo droga, no to po prostu to dziecko idzie do żłobka. Chyba że na przykład się myślą sobie, że zapłaciliby za nianię tyle, ta kobieta tyle zarabia, a na przykład mężczyzna byłby w stanie ich utrzymać, no to taka kobieta decyduje się na przykład zostać z dzieckiem, to też się czasami zdarza, ale nie każdy sobie może pozwolić na taką przyjemność. Także no widzicie, Ameryka nie jest taka prorodzinna, ta raczej Ameryka jest propraca. <laughs> Pracuj, pracuj, pracuj. No i tak będąc przy macierzyńskim, więc przy kobietach, no to kolejną taką ciekawostkę. Ciekawostką jest to, że tu w Ameryce nie ma takiego dnia jak Dzień Kobiet. Tak mimo wszystko jest to Międzynarodowy Dzień Kobiet i czasami na przykład w radiu tu o tym mówią, że dzisiaj jest ósmego marca, Międzynarodowy Dzień Kobiet, to się tego tu nie obchodzi.
Nie obchodzi się tutaj tego tak niestety, tak jak w Polsce bynajmniej hucznie. No i jeszcze będąc przy tych kobietach, muszę po prostu powiedzieć o tym, że usługi kosmetyczne są tutaj okropne. Yy, Więc jeżeli widzicie, że Polacy przyjeżdżają z Ameryki, a może i nawet z zagranicy, bo może tam jest taki sam problem, do Polski zaraz lecą do fryzjerów, kosmetyczek i takie rzeczy. Słuchajcie, no nie myślcie sobie, że to są tacy Polacy jak kiedyś, że wyjechali na emigrację i w ogóle jedzą tam, kurde, ryż i popijają wodą, żeby każdego centa zaoszczędzić i na wszystkim się żałują, żeby potem w Polsce błyszczeć. Tak nie jest. Po prostu tu naprawdę nie ma dobrych usług kosmetycznych. Tutaj paznokcie to Wam zrobią taką gulę. W ogóle no jest masakra. Jeżeli chodzi o kosmetykę twarzy, no wiecie, takie podstawowe zabiegi, jakie w Polsce są normą, jakie każda dziewczyna na nie chodzi. No tu po prostu jest wielka, ale to wielka, ale to wielka tragedia. Po prostu tragedia. To to, co Wam tu zrobią, jeszcze niehigienicznie, no to jest masakra, więc większość kobiet, ym, a to właśnie z tego względu, jak jedzie do Polski, to od razu fryzjer, ja też tak robię. Fryzjer, kosmetyczka, wiecie, paznokcie, dentysta, ale to też dentysta nie dlatego, że sobie żałujecie. Ja tu akurat byłam u dentystów kilka razy i u emigrantów. Akurat muszę powiedzieć, że jeden dentysta z Syrii to był i był na, no świetny, po prostu świetny specjalista. Ale często to są Hindusi. Ja na przykład Hindusów tak nie, nie bardzo lubię i uważam, że nie przestrzegają tak w pełni higieny. I mnie to brzydzi, ja się boję iść tutaj do dentysty czasami, bo się po prostu boję, no co nie dość, że spartoli robotę, to jeszcze nie daj Boże mnie zainfekuje, więc wolę już sobie, jak jestem w Polsce, pójść do tego dentysty i czuć się <laughs> bezpiecznie. Słuchajcie, więc to jest ten powód, dlaczego Polacy tak zawsze ganią do specjalistów w Polsce, bo mamy w Polsce wyjątkowo dobrych specjalistów i na przykład tutaj nie chodzi tylko o to, że nie ma na przykład takich miejsc, jest tu mnóstwo, jest tego tu jak grzybów po deszczu tych salonów kosmetycznych, ale gdzie nie pójdziesz, zawsze po prostu tak spartolą, że wychodzisz niezadowolona i jeszcze do ciebie mówią, żebyś dał napiwek, napiwek. No ale no kurde, ty łzy w oczach, na paznokciach jakieś bomby i jeszcze ona krzyczy, że chce napiwek. <laughs> No taka jest tu rzeczywistość niestety. Także no jak jedziemy do Polski, no to chcemy się nasycić tą, tym dobrodziejstwem dobrych specjalistów. A z racji zbliżającej się jesieni, no bo już ta jesień się zbliża chyba wielkimi krokami, taką ciekawostką tu w Ameryce jest bardzo popularny tak zwany apple picking i to jest nic innego jak po prostu ludzie chodzą do sadów, ktoś ma sobie sad z jabłkami, z drzewkami, z drzewkami jabłkowymi i ludzie chodzą, wiecie, tam wpuszczają, tam płacisz jakąś sumę i z całą rodziną sobie idziesz do takiego sadu i sam zbierasz jabłuszka, a tam zdjęcia, jest miejsce na zdjęcia, tam jakieś zabawy dla dzieci, jakieś konkursy i tutaj to jest takie, wiecie, to jest takie, jak u nas się chodziło jesienią na kasztany, całą rodziną się chodziło i kasztany gdzieś się tam zbierało, potem się robiło ludziki, to tutaj jest właśnie taki apple picking, że całą rodziną przy niedzieli czy przy weekendzie się jedzie właśnie na taki apple picking I zbiera się te jabłka samodzielnie, potem może z tych jabłek się coś tam robi, no i no, ale cały, no, cały ten dzień spędzasz właśnie zbierając te jabłka, różne zabawy, robicie zdjęcia z dzieciaczkami, głównie z dzieciaczkami, ale jest to też dobry pomysł na przykład na randkę, na cały wypad rodzinny, no jest to tutaj bardzo popularne właśnie jesienią, ten apple picking. Chyba taką ostatnią ciekawostką to jest to, że nie ma tutaj porzeczek i agrestu. <laughs> W ogóle to chyba nawet jest nielegalne. Był do tego powód, dlaczego jest to nielegalne, ale no nie powiem Wam dokładnie dlaczego, bo nie pamiętam, <laughs> a nie sprawdziłam przed nagrywaniem tego filmiku, więc po prostu stwierdziłam, kto jest ciekawski, to po prostu sam sobie wygoogluje. Warto, żeby jednak mózg był cały czas aktywny. Nie ma tu porzeczek i agrestu, ciężko jest znaleźć produkty, na przykład właśnie agrestowe lub porzeczkowe, gdzieś tam może w polskich sklepach jeszcze tak, ale wiecie, tak krzaczków czy coś, agrestu, jakby owoców nie kupicie tutaj. Ludzie nie mają tych, tego w ogóle w ogródkach. No ale też nie ma tutaj na przykład kwiatu maku, no ze względu na te opioids, które tam są, no bo, <laughs> bo jest to jakby narkotyk, no to tutaj w ogóle ten mak czerwony, jak u nas dziko tak rośnie pełno, to w ogóle tu też jest nielegalny i tego tutaj nie ma. Gdzieniegdzie ktoś tam mi kiedyś mówił, że można gdzieś tam zauważyć dziko rosnący pojedynczy gatunek jakiegoś maku, ale generalnie no nie ma tutaj maku, tak jak u nas. No i nie ma tutaj naszych bocianów, no bociany tutaj nie występują. One stwierdziły, że do Ameryki jest im za daleko, jest to nieopłacalne i rozumiem. <laughs> Także nie ma tutaj bocianów, ale na przykład jest tu bardzo dużo takich czapli, albo jest taki blue heron, takie myślę właśnie z rodziny czaplowatych, więc jest tego tutaj z kolei bardzo dużo, czego może nie ma aż tak dużo w Polsce, ale nie ma tutaj bocianów. Także to taka ciekawostka. Także dobra, słuchajcie moi drodzy. Jak zawsze dziękuję Wam za Waszą uwagę. Zapraszam Was na mojego Instagrama, który nazywa się tak samo jak kanał na YouTubie, czyli BavKorz Life, tak żebyśmy mogli być, wiecie, w lepszym kontakcie. No i czasami postuję na Instagramie coś, czego nie postuję tu na YouTubie, albo po prostu czasami, wiecie, dzielę się jakimiś informacjami z Wami, żebyście mogli być na bieżąco właśnie na Instagramie. Także serdecznie Was zapraszam na Instagrama. Zachęcam Was także również do komentowania, do udzielania Waszych opinii, co myślicie o tych ciekawostkach, no i w ogóle jak się Wam podobał ten filmik. Dziękuję Wam za Waszą uwagę, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!